Niedotlenienie pobudza układ odpornościowy i powoduje stan zapalny.
Tak jest.
Więc tutaj akurat ta presoterapia zgodnie z badaniami klinicznymi, no to nawet jest stosowana u pacjentów po udarach. I tak naprawdę twoimi pacjentami mogą być pacjenci, którzy są na, to, dokładnie.
Oczywiście. Jakby bardzo szeroki jest zakres. To, to jest też szybka odnowa po kontuzjach, po różnych chorobach, lepsza odporność mhm. organizmu, stymulowanie układu odpornościowego.
A jak to wpływa na skórę?
No bardzo dobrze, ze względu na to, że chociażby zaczynając od tego, od tej podstawy, układ limfatyczny nie ma własnej pompy krążeniowej, tak więc on do tego, żeby układ limfatyczny prawidłowo krążył i te, te, te płyny limfatyczne odpowiednio rozchodziły się w fizjologiczny sposób po organizmie i żeby ten układ pełnił swoją funkcję, potrzebujemy pracy mięśni. No i pierwsze pytanie, czy pani jest aktywna, czy pan, pani, czy nasi pacjenci uprawiają sport, czy są aktywni więcej jak tylko podejść do samochodu i, i załatwić sprawy bieżące w naszym życiu, no to tutaj każde modelowanie ciała, bez względu na wszystko, to jest pobudzenie układu limfatycznego w sposób presoterapii. I to też trzeba, Piotrek, zaznaczyć, że jeżeli chcemy naprawdę odpowiednio pobudzić ten układ limfatyczny, to nie pobudzamy tylko nóg, bo nogi...
No i nie jednym zabiegiem, prawda?
Wy... I nie jednym zabiegiem, to jest oczywiście seria zabiegowa, odpowiednie ciśnienia, odpowie... do odpowiedniego wskazania dobieramy te parametry. Ważne jest też, żeby pamiętać o tym, że te presoterapie są czasami trzykomorowe, czasami sześciokomorowe, czasami dziesięciokomorowe, czasami dwunastokomorowe.
I to,
I tutaj, tutaj jest diabeł, diabeł tkwi w szczegółach.
no to tutaj już ten smaczek taki, prawda, gdzie...
Presoterapię z czym mniejszą ilością komór presoterapii e, dają mniejsze efekty pożądane stymulacji takiego naturalnego przepływu układu limfatycznego.
No właśnie. Mnie to bardzo interesuje.